U F C trzysta sześć, które odbyło się z soboty na niedzielę, dostarczyło wielu emocji, a wydarzenie zdominowały dwie walki mistrzowskie. Główna walka wieczoru to starcie pomiędzy Merabem Dvalishvilim a mistrzem wagi koguciej Seanem O'Malleyem. Dvalishvili, znany ze swojej niesamowitej kondycji i zapaśniczych umiejętności, całkowicie zneutralizował O'Malley'a. Merab od początku kontrolował pojedynek dzięki zapasom i nieustannej presji, co przyniosło mu jednogłośną decyzję sędziów trzy razy pięćdziesiąt do czterdziestu pięciu. O'Malley nie potrafił znaleźć odpowiedzi na ciągłe obalenia i dominację w parterze, co zakończyło jego panowanie jako mistrza. W co-main evencie Valentina Shevchenko zmierzyła się z Aleksą Grasso w walce o pas mistrzowski w wadze muszej. Po sensacyjnej porażce przez poddanie z Grasso we wcześniejszym starciu, Shevchenko była zdeterminowana, aby odzyskać tytuł. Wykorzystując swoje umiejętności w zapasach, Shevchenko przez większość walki dominowała Grasso, kontrolując ją w parterze i punktując na kartach sędziowskich. Po pięciu rundach sędziowie jednogłośnie wskazali na Shevchenko trzy razy pięćdziesiąt do czterdziestu pięciu, która ponownie została mistrzynią wagi muszej. Inne istotne walki podczas U F C trzysta sześć obejmowały zwycięstwo Diego Lopeza nad Brianem Ortegą w kategorii piórkowej, gdzie Lopez zaskoczył rywala precyzyjnym ciosem i wygrał jednogłośną decyzją. Z kolei Esteban Ribovics odniósł trudne zwycięstwo przez niejednogłośną decyzję nad Danielem Zellhuberem po dynamicznej walce, w której obaj zawodnicy mieli swoje momenty. Na karcie wstępnej wyróżniali się Ignacio Bahamondes, który pokonał Manuela Torresa przez T K O w pierwszej rundzie, oraz Norma Dumont, która wygrała jednogłośną decyzją z Irene Aldaną. Całe wydarzenie odbyło się w nowoczesnej arenie Sphere w Las Vegas, co dodatkowo podkreśliło widowiskowy charakter gali, która obfitowała w niespodzianki i emocjonujące pojedynki. A wy jak oceniacie galę U F C trzysta sześć? Dajcie znać w komentarzach. Amerykański hegemon w mediach społecznościowych obwiesił listę zawodników, którzy najbardziej zasłużyli na wyróżnienie. Nagrodzona dodatkowymi pięćdziesięcioma tysiącami dolarów została czwórka zawodników w następujących kategoriach: Ignacio Bahamondes, występ wieczoru, Ketlen Souza, występ wieczoru, Daniel Zellhuber versus Esteban Ribovics, walka wieczoru. Dana White, szef U F C, jeszcze przed galą U F C trzysta sześć zapowiadał, że organizacja pobije rekordy wpływów z biletów podczas tego wydarzenia. Po gali ogłosił, że faktycznie padł rekord. Był to debiut organizacji w tej arenie, który miał przynieść rekordowe wpływy dla U F C ze sprzedaży biletów. Podczas konferencji prasowej po gali Dana White ogłosił, że faktycznie padł rekord. W hali zasiadło nieco ponad szesnaście tysięcy widzów, a wpływy z biletów wyniosły blisko dwadzieścia dwa miliony dolarów. Dotychczasowy rekord U F C wpływów z biletów został wygenerowany podczas U F C dwieście pięć Alvarez versus McGregor. Gala odbyła się w Madison Square Garden w Nowym Jorku i przyniosła siedemnaście milionów siedemset tysięcy wpływów z biletów.
Prezes U F C Dana White gotów jest przydzielić Diego Lopezowi rolę rezerwowego do nadchodzącej walki o pas kategorii piórkowej pomiędzy Ilią Topurią a Maxem Hollowayem, jeśli tylko Lopez będzie tego chciał. Zrobiliśmy wszystko dla tego gościa, nawet pomimo tego, że na mnie nakrzyczał. Bardzo go lubię, więc tak, mógłby być rezerwowym. Zazwyczaj jest bardzo miły, ale dzisiaj wykrzyczał mi w twarz: daj mi walkę o pas, jestem następny do pasa. Był dzisiaj bardzo zdenerwowany, nie był Diego Lopezem śmieszkiem jak zazwyczaj. Naprawdę na mnie k***a nakrzyczał, był nabuzowany. Prezes U F C pochwalił także odważną postawę Lopeza w oktagonie, który nie obawiał się zejść do parteru ze śmiertelnie niebezpiecznym zawodnikiem jiu-jitsu Brianem Ortegą. Dla mnie fascynujące było to, że posłał go na deski od razu na początku walki, a potem wskoczył na niego zamiast pozwolić mu wstać i próbować go wykończyć. To prawie jakby specjalnie chciał go poddać, czy coś takiego. Nie wiem, czy tak było naprawdę. Myślę, że sam utrudnił sobie tę walkę. Myślę też, że wielu go nie doceniało po ostatnim pojedynku, ale chyba mamy to już za sobą. Diego Lopes skomentował swoje zwycięstwo nad Brianem Ortegą w miniony weekend. Przyznał, że miał coś do udowodnienia pozostałym zawodnikom z dywizji piórkowej. Moim celem było przekazanie komunikatu do całej dywizji, że jestem kompletnym, wszechstronnym zawodnikiem. Myślę, że tego dokonałem. Jeśli będę chciał walczyć w stójce przez piętnaście minut, zrobię to. Jeśli będę chciał walczyć w parterze przez piętnaście minut, zrobię to. Myślę, że swój apel zakomunikowałem dzisiaj dosyć jasno. Diego odniósł się także do sytuacji z początku pierwszej rundy, kiedy niemal znokautował Ortegę, jednak ten przetrwał kryzys i zdołał przewalczyć całe trzy rundy. Myślałem, że będzie po wszystkim, kiedy go trafiłem, ale znacie Briana Ortegę, jest twardym zawodnikiem, więc zdałem sobie sprawę, że muszę podejść do tej walki na spokojnie, z rozsądkiem. Valentina Shevchenko zdradziła, że trzecia walka z Aleksą Grasso o pas mistrzowski wyzwoliła w niej wcześniej nieznaną siłę, energię potwora. Valentina na konferencji prasowej powiedziała: to była moja trzecia walka z Aleksą i sama nie wiem, czułam się jakoś inaczej. Czułam taką moc, taką siłę, nawet większą niż parę lat temu. Czułam tę siłę w swoich żyłach, w całym ciele. Myślę, że to dobra rzecz dla fightera. Jeśli się nie rozwijasz, czas na emeryturę. Ale jeśli czujesz moc i siłę i wciąż pokonujesz przeciwności, to jest najważniejsze. Reszta nie ma znaczenia. Shevchenko nie ukrywała swojej krytyki wobec rezultatu drugiej potyczki z Grasso. Za kuriozalną uważa decyzję o remisie, wie, że wygrała tę walkę. Z satysfakcją zatem potwierdziła swoje słowa i odzyskała mistrzowski pas. Ten pas znaczy dla mnie tyle, ile znaczyła dla mnie jego utrata po moich własnych błędach w pierwszej walce. Potem druga walka, którą wygrałam, ale ogłoszono remis. Teraz ta trzecia walka, pięć miesięcy obozu przygotowawczego, to był bardzo intensywny czas. Nie tylko fizycznie, ale też mentalnie. Codzienne starania, aby stać się lepszą wersją siebie. W tej walce czułam w sobie tyle energii, tak jakby energii potwora. Po prostu ją z siebie uwolniłam i dałam z siebie wszystko w tej walce.
Wrócimy jeszcze do szefa U F C. Dana White skomentował bezbarwny występ Seana O'Malley'a na U F C trzysta sześć. Suga stracił w ten weekend pas mistrzowski kategorii koguciej U F C na rzecz Meraba Dvalishvilego. Był bezbarwny, nie był sprytny jak zazwyczaj, wyglądał słabo do ostatniej rundy. Trafił go uderzeniem na korpus, wiedział, że go ustrzelił i starał się skończyć walkę przed czasem. Widziałem statystyki po walce i w niektórych rundach zadali jakieś sześć ciosów. Nie wiem, czy wielkość tego wydarzenia go przytłoczyła, ale myślę, że to gość, który żyje dla takich momentów jak ta gala. O to mu chodzi. To taki człowiek. Nie wiem, co się dzisiaj wydarzyło. Czasem tak bywa. Są takie wieczory. Umar Nurmagomedov oraz Islam Makhachev zareagowali na wygraną Meraba Dvalishvilego na U F C trzysta sześć z Seanem O'Malley'm. Obaj panowie zaznaczyli, że teraz Gruzin jako mistrz powinien bić się z najlepszymi. Biała papaka kontra czarna papaka. Tak musi być. Gratulacje Merab, teraz jesteś mistrzem. Zasłużyłeś na ten tytuł. Ciesz się nim. Mistrz U F C dodał: witaj w Lidze Mistrzów Merab. Gratulacje. Nie mogę doczekać się twojej obrony pasa mistrzowskiego przeciwko Umarowi. Tak robią mistrzowie, bronią tytuł przeciwko każdemu. Po walce dwójka nowych mistrzów spotkała się na zapleczu, gdzie wspólnie zaczęli świętować zdobycie pasów U F C. Shevchenko wraz z Dvalishvilim zatańczyli wspólnie, co uchwyciły kamery amerykańskiego hegemona. Poniżej pokaz umiejętności tanecznych i kocie ruchy nowych mistrzów U F C. Podczas walki z Seanem O'Malley'm Merab Dvalishvili całował swojego rywala w drugiej rundzie pojedynku. Gruzin wytłumaczył swoje czyny w oktagonie w rozmowie z dziennikarzami po gali U F C trzysta sześć. Złapałem go za szyję i miałem dziesięć sekund rundy. Wiedziałem, że nie odklepie, że nie odpłynie, więc chciałem go nieco wyśmiać. To nie jest tak, że go nienawidzę, ale chciałem się z niego trochę pośmiać. Tym samym, małymi całusami, chciałem pokazać, że dominuję, kontroluję walkę, łamię go. Dlatego go całowałem. Za dobrze się tam bawiłem podczas kontrolowania pojedynku. Kiedy odpuściłem, ten się na mnie rzucił i uderzył mnie w tył głowy. Broniłem się i przeprosiłem sędziego. Na konferencji prasowej po gali Dvalishvili wyjaśnił także sytuację z samego początku starcia, kiedy krzyczał na trenera Seana O'Malley'a, za co zarówno on, jak i trener O'Malley'a zostali upomniani przez arbitra. Zaczepiał mnie, powiedziałem mu przestań, nikt inny nie powiedziałby mu, żeby przestał, po prostu do mnie gadał. Gdybyś zrobił to samo w trakcie meczu koszykówki czy piłki nożnej, zdyskwalifikowaliby cię, ale tutaj najwyraźniej jest inaczej. Przeprosiłem sędziego, a potem sędzia powstrzymał całą sytuację.
Największa organizacja M M A na świecie oficjalnie potwierdziła powrót do oktagonu Jona Jonesa. Mistrz kategorii ciężkiej U F C zmierzy się ze Stipe Miociciem szesnastego listopada tego roku w Madison Square Garden w Nowym Jorku. Oznacza to, że tymczasowy mistrz Tom Aspinall będzie musiał poczekać na rozwiązanie tego starcia. Walka Jonesa z Miociciem będzie główną atrakcją listopadowego wydarzenia. Michael Chandler po ogłoszeniu swojej nowej walki z nowym oponentem wypowiedział się na temat Conora McGregora. Jak wspomniał, ta rywalizacja wciąż nie jest zakończona i życzy McGregorowi jak najlepiej. Nie, nie pozwolę innemu człowiekowi kontrolować swoich emocji i swojego życia. Przez ostatnie półtora roku panowała szalona huśtawka nastrojów. Widzicie, w jaki sposób on prowadzi swoje życie, co wypisuje na Twitterze. Widzicie, jak machina medialna cały czas zajmuje się Conorem, a ja, ten gość po drugiej stronie, robię swoje po cichu. Nie stawiam się ciągle w nagłówkach artykułów, nie dorzucam ciągle swoich trzech groszy w każdej sprawie. Zupełnie nie jestem na niego wściekły. Życzę mu jak najlepiej. Zasłużył na to, aby być w takiej pozycji, w jakiej się znajduje. Zasłużył na to, aby robić to, co chce i tak podejmować decyzje. Mateusz Gamrot wrócił do treningów po ostatniej walce w U F C. Ponownie w klatce chciałby się pojawić w grudniu tego roku. Po starciu Mateusz spadł na ósme miejsce rankingu wagi lekkiej. W programie Colosseum Gamer zapowiedział, że chce jeszcze raz podjąć próbę dostania się na szczyt wagi lekkiej.
Jeszcze na pewno jeden rajd taki mocny, co, co zbiorę się w, w sobie i in the par mocno do przodu, żeby jeszcze raz e, sięgnąć tam, gdzie byłem, tak jakby dwa razy, gdzie teraz wymieniłeś. E, czy mi się uda? Zobaczymy. Ja będę...
Nie ma, zobaczymy.
No będę, wiesz, no robię cały czas wszystko, co, co, co w mojej mocy, wiesz coś, tak było w tych dwóch poprzednich razach, wiesz, więc tutaj będę dokładał kolejne nowe rzeczy. Mam też jakiś nowy plan e, na siebie, w którym gdzieś chcę wdrożyć w tej przyszłości.
A jaki?
W ramach tego planu Mateusz chce.
Trenować, więcej odpoczywać, nie regen- wiesz, nie, regenerować się.
Czyli trzydzieści trzy lata to już wiesz, nie? <laughs>
Jakby, jakby nie było, dłużej się regeneruje, ale, ale zmiany są dobre, wiesz, wiele, wiele zmian trzeba wprowadzić, żeby gdzieś tam zaczęły się e, rozwijać.
szesnastego listopada organizacja K S W szykuje jubileuszową galę X T B K S W sto. Jednym z jej bohaterów ma być Mariusz Pudzianowski, który w najnowszym nagraniu zamieszczonym w mediach społecznościowych powiedział:
Jak trzeba zrobić, to zrobić. Oczywiście, że klamoty poszły już w odstawkę. Już nie ma dźwigania ciężarów, bo nie ten etap, etap dźwigania tych ciężarów, klamotów już dawno był. Jak śledzicie moje socjale, to wiecie, że tak było. A teraz te jedenaście tygodni, inna, inna praca. Oczywiście, że przez wcześniejszy okres też i było trochę tarczowania, trochę zapasów, trochę tego. No, a teraz już stricte te dziesięć jedenaście tygodni wystarczy mi. Niektórzy powiedzą, a Pudzian, ty źle trenujesz, to robisz tak, to robisz tak. Kiedyś słyszałem, że Pudzian, jak bardzo mocne sparingi są, to rzuca rękawicami. Niech tak sobie myślą.
Trening jest po to, aby mocno, ciężko trenować, a z tych treningów mogę wyjść na czworakach, na czterech łapach, ale nie rozbity. Ja mam na drugi dzień czy za dwa dni odpocząć, złapać energii i znowu przyjść, a nie porozbijane nogi, uda.
Mariusz dodał również, że nie trapią go żadne kontuzje, bo potrafi trenować mądrze. I dodał:
Się teraz szarżował mocno nie będę, bo jestem świadomy swojej metryki, swojego ciała, wszystkiego. Będzie ciężko, ale mądrze trenowane.
Krzysztof Głowacki przegrał starcie podczas gali X T B K S W dziewięćdziesiąt osiem. Były pięściarz liczy na rewanż, ale w boksie i w małych rękawicach. Po walce Głowacki napisał w mediach społecznościowych: wolałem brzydko wygrać, niż ładnie przegrać. Wiecie, że z moich ust nigdy by nie padły takie słowa i chyba z ust żadnego prawdziwego wojownika. Walczę dla moich kibiców, chcę dawać wam emocje, dlatego zostawiam serce w walce i daję z siebie sto procent. Przed każdą walką jest długi proces przygotowań, dlatego z szacunku do mojego rywala nie potrafiłbym taktycznie uciekać. Taktyczny sport to szachy, nie sztuki walki, zwłaszcza w federacji K S W, gdzie liczą się emocje i show. Dziękuję wszystkim, którzy ze mną byli, którzy zawsze we mnie wierzą i chcą mnie oglądać. Dziękuję sponsorom za wsparcie, dziękuję włodarzom, mojej rodzinie. Nie dziękuję tylko sędziom punktowym, a tak poza nimi wszyscy jesteście wspaniali. Piona. A ciebie, Dawidzie, trzymam za słowo. Powiedziałeś do mnie po ważeniu, że może zrobilibyśmy rewanż w małych rękawicach w boksie na K S W Epic. Mam nadzieję, że nie wycofasz się z tego na wstecznym. Jeden z najbardziej rozpoznawalnych w Polsce trenerów M M A, Dawid Pepłowski, wbił dużą szpilkę w organizację K S W. Przyznał, że bonusy nie są zachęcające, by namawiał on swoich podopiecznych do rzucenia wszystkiego na szale i kończenia walk przed czasem. Jak powiedział Pepłowski, dla niego liczy się przede wszystkim zwycięstwo. Wbił przy okazji szpilę w K S W, które co prawda podniosło jakiś czas temu wartość przyznawanych bonusów, jednakże są daleko w tyle za U F C. Największa organizacja M M A na świecie płaci aż pięćdziesiąt tysięcy dolarów za występ czy walkę wieczoru. Często też Dana White podnosi bonus, jak miało to miejsce przy jubileuszowej gali. Wówczas wyniósł on aż trzysta tysięcy dolarów.
Jeśli będę z którymś z moich zawodników U F C, to będę walczył może dla bonusów wtedy i oni też będą walczyć dla bonusów, ale w tym momencie nie jest to warte tutaj tej federacji i walczymy dla zwycięstw, dlatego jakby liczy się dla mnie zwycięstwo i będę zawsze to powtarzał, nieważne jak przebieg walki będzie, jeżeli zakończy się zwycięstwem, to jestem usatysfakcjonowany.
Marcin Różalski to kolejna ze znanych i medialnych osób, która ruszyła na pomoc ofiarom powodzi. W ostatnich dniach ponownie doszło do ogromnego kataklizmu w południowej Polsce. Mieszkańcy tego regionu ponownie mierzą się z powodzią, która porównywana jest do tej z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Woda płynie przez Głuchołazy, Nysę, Brzeg, Dzierżoniów, Kamienną Górę, Kłodzko, Lądek Zdrój, Stronie Śląskiej i wiele innych miejscowości. Głos na temat pomocy ofiarom powodzi zabrał już Wielki Bu, który zaapelował do innych freak fightów i swoich kibiców. Na wielki gest zdecydował się też Marcin Różalski. Niebawem do sprzedaży trafi jego książka Różal – Instrukcja samodestrukcji, a były mistrz K S W postanowił wystawić na licytację unikatowy egzemplarz.
Jak wiecie, na południu Polski wielka tragedia. Woda niszczy wszystko, co, co spotka na swojej drodze. I teraz, kochani, w tamtych okolicach jest fundacja Lucky Horses, która od zawsze jest z nami, z Różalandem, zawsze nam pomaga, zawsze możemy na nią liczyć. Aby wspomóc naszych przyjaciół, którzy nam pomagają, chciałem wystawić na licytację pierwszy egzemplarz książki, w której jestem bohaterem. Jest to książka Jarka Świątka. Ja jestem w niej bohaterem. Książka jest jeszcze nie do kupienia, książka jeszcze nigdzie nie jest dostępna. To jest pierwszy egzemplarz taki, można powiedzieć, spod pióra dopiero dostarczony dla mnie, abym się z nim zapoznał, abym mógł przeczytać, zobaczyć i tak dalej. Oczywiście ta książka już była czytana, czyli jest tam gdzieś tak wygnieciona i tak dalej. Książka będzie oczywiście z podpisem, e, z, może być z dedykacją oczywiście dla kogoś, kto to wygra. Szanowni, licytujemy to pod filmikiem na Instagramie. Bardzo proszę o tylko rzetelne, rzetelne e, podbijanie, o, o takie sercem prawdziwe tych wszystkich, którzy chcą sobie robić jaja i żarciki, no to raczej proszę obchodzić tutaj tą stronę, bo zrobicie krzywdę zwierzętom i fundacji, a nie mi. Po prostu pokażecie jej tylko, jakim jesteście kurwami. Ja wszystkich zachęcam do